Cześć, tu Marek i rośliny. Dostałem cynk, że w Leroy pojawiły się super rośliny, więc musiałem to sprawdzić. Zapraszam Was na odcinek. Roślinny internet obiegła informacja o tym, że w Leroy w Warszawie i gdzieś tam chyba jeszcze pojawiły się ogromne anturia, takie bardzo kolekcjonerskie i bardzo drogie, no ale Queen Anthurium za tysiąc dwieście złotych i, i tak dalej, więc stwierdziłem, że muszę pójść do tego nieszczęsnego Leroy i zobaczyć dla Was, czy rzeczywiście jest coś fajnego. No, okazało się, że w moim Leroy niestety nie było żadnych takich anturiów, ale i tak było coś fajnego i kupiłem to. Jak ktoś obserwuje mnie na Instagramie, to już widział, że z czymś wyszedłem. Ale była to tak naprawdę Palma Licuala Grandis. Podawaliście tam różne odpowiedzi, nawet choinka, ale była to palma i bardzo ją chciałem kupić. Pokazywałem wam ją ostatnio w Parku Oliwskim, tam właśnie w palmiarni były dwa egzemplarze takie większe i ktoś napisał mi wtedy, że one mają się pojawić w Leroy. Ja tam nie robię zakupów raczej, więc zbyt często nie mam okazji się wybrać, no i stwierdziłem, że może kiedyś przy okazji. No i właśnie ta okazja się pojawiła, więc postanowiłem koniecznie ją kupić. Ale jak widzicie, coś tutaj można kupić też innego i trochę jest tych roślin tak naprawdę. Myślę, że to jest też przez to, że niedawno były walentynki i jeszcze trochę tych roślin zostało. Ale niektóre są całkiem fajne i całkiem ciekawe. O, jakie ceropegie. No, powiem wam, że ogólnie nie byłem w tym sklepie dość długo i w sumie nie zaskoczyło mnie zbyt wiele rzeczy. No ta palma Licuala Grandis bardzo pozytywnie. Natomiast pozostałe rzeczy raczej w normie. Storczyków całkiem sporo, była nawet Wanda, ale <laughs> była też Medinilla. Co prawda ta taka bardziej ciemnoróżowa i na razie trzymam się od nich z daleka, jest zbyt zimno, już teraz wyciągam wnioski i nie będzie powtórki z najgorszego filmiku ever. Piękne sabotki, zobaczcie, one są takie marmurkowe, mają takie fajne liście i całkiem wysokie te pędy kwiatowe, bo jak kiedyś kupiłem, to był dużo krótszy, on był wtedy taki bardziej kompaktowy. Widzę tutaj te fiołki afrykańskie i cały czas się zastanawiam nad tym, czy nie zacząć ich zbierać, takich z wariegacją, bo widziałem, że one są całkiem tanie i jest całkiem duży wybór, więc nie jest to jakiś taki e, duży wydatek, żeby spróbować. Wszystko przez to, że mam tego streptokarpusa, który, no w zasadzie te fiołki to też są streptokarpusy, ale wiecie o co chodzi. O tego skrętnika, który mi kwitnie znowu, cały czas kwitnie, więc jest bardzo wdzięczną rośliną i przez to trochę mnie tak kusi, żeby spróbować z tymi fiołkami. No ale jeszcze nie wiem. Na razie się waham.
Tutaj wszedłem w najgorsze rewiry, czyli w rewir tandety i malowanych roślin, czyli sukulenty w wykonaniu Leroy Merlin. Tutaj zawsze można na to liczyć jakieś piękne ozdóbki i malowane kaktusy i malowane sukulenty, no po prostu dramat, więc szybko to przejechałem, ale stwierdziłem, że muszę wam to jeszcze raz pokazać z bliska, więc spowolniłem również trochę, chociaż nie wiem po co, bo to naprawdę nędza. Bez sensu. To mnie zastanawia, co to ma na celu, w sensie to jest dekoracja, czy to jest w trakcie ukorzeniania w ogóle, no te bańki tak wyglądają fajnie, ale myślę, że za chwilę to zajdzie kamieniem i już nie będzie to zbyt atrakcyjne. Polyscias fruticosa, bardzo ładna roślinka, bardzo mi się podoba jak zwykle, taka zwiewna. Trochę alokazji tam wcześniej nawet było. No powiem wam, że naprawdę nie ma takiej biedy, bo o, i jest ta Wanda. Mm. Na razie jestem wyleczony, ale to jak zawsze wszystko jest tylko kwestia, kiedy będzie nawrót. Powiem wam, że ogólnie rzecz biorąc naprawdę jest tutaj całkiem spory wybór, jak na taki market. A tutaj jeszcze jest taka osobna ekspozycja z większymi roślinami. No i są takie strelicje, skrzydłokwiaty, trochę palm. Taka kencja, no nie obraziłbym się jakoś. Palmy to jednak palmy. Taki filodendronik, no powiem wam, że całkiem spore to wszystko. No, piękne kwiatki. I tam z tyłu takie juki. No tutaj to takie rośliny biurowe bym powiedział, o. Piękna palma kokosowa jak zwykle, no czterdzieści złotych kosztuje. Jest to zakup często taki jak cięte kwiaty, w sensie, że aż uschnie. No bo to są siewki, to są maluteńkie rośliny, które potrzebują naprawdę super warunków, żeby dalej zacząć rosnąć. A przez to, że już jakby w trakcie tej podróży nawet trochę dostały w kość, to naprawdę nie jest łatwo je doprowadzić do tego, żeby zaczęły dalej rosnąć i rosły zdrowo. Fajne te sztywne liście całkiem. Tutaj zbliżamy się do takiej części już z przecenami też i z jakimiś takimi, jakby to powiedzieć, ojebkami. To jest prawdziwa nazwa używana w Poznaniu na jabłka, obite takie i niezbyt udane, więc można je używać i nie jest to zupełnie obraźliwe i, i nie jest to żadne brzydkie słowo, po prostu ojebki. Więc zobaczcie, <laughs> tutaj mają takie na półce śmierci. Niektóre z tych roślin całkiem ciekawe, zobaczcie, bo są tutaj te takie kangurze y, łapy i są tam y, paprocie i nawet oliwka.
No, i to wszystko tanio, naprawdę tanio. Ja nie miałem niestety opcji, żeby coś wziąć więcej, bo yy, no, szliśmy jeszcze dalej. A już i tak zdecydowałem się na zakup palmy, więc stwierdziłem, że nie będę nic brał więcej, ale niektóre te przeceny są naprawdę spoko. No i uważam, że lepsze niż w Obi zazwyczaj. Bo jednak w tym Obi jak już coś jest tak fest przecenione, to już jest też naprawdę na granicy życia i śmierci. No i więcej takich standardowych roślin, przeplatanych na przykład helikonią. Szkoda, że te helikonie dostępne w sklepach są takie zwykle mało okazałe, w sensie no kwiaty akurat tej są takie mało okazałe i poza tym liście też często są takie trochę żółte, takie trochę średnie. Ale za to to jaka piękna wariegacja. Bardzo mi się podoba. Mm, super, mega. Bardzo fajna roślinka, ten poliskias. Hmm. No chciałbym takiego w sumie, może, może jak wykończę zwykłego, to wtedy sobie kupię takiego z wariegacją. <laughs> Koniecznie powiedzcie mi, co wam się najbardziej podoba w tym Leroy, co byście wy kupili. Ja kupiłem tę jedną tylko roślinę, chociaż myślę, że oj, to też bym chciał. To jest piękny storczyk, Ludisia discolor, bardzo ładny kolor liści i ma takie białe kwiatki. Fajna jest, naprawdę urocza, ale to niestety nie jest jej cena. A już się podnieciłem, ale niestety nie jest droga dość. Chociaż w sumie jak na storczyka, no to nie jest to aż taka kosmiczna cena. Wow, jakie ładne, piękne te kangurza łapa, to paproć się nazywa chyba, no nie wiem, mam ją w domu chyba jakoś tak, no coś z kangurem na pewno też. Tam była kangurza łapa, to to może jest coś innego kangurze, stopa albo co, nie wiem. A może tak samo się nazywa, nie pamiętam. Za to to ktenante bardzo fajne, to z wariegacją, mam to od lat i rośnie i żyje, chociaż musiałem to trochę odmłodzić, bo już mi tak wyrosło wysokie i zaczęło dołem łysieć, więc przyciąłem i porobiłem sadzonki po prostu z góry. Te pędy się poukorzeniały i teraz będzie znowu zagęszczone. Ale ananaski. Fajne. No i więcej helikonii. Powiem wam, że naprawdę fajnie, że są, tylko czemu one mają tak brzydkie te liście? Czemu one są takie z żółtym, jakimś marginesem, jakimś jakby niedobór, czy przędziorek, czy coś. No nie wygląda to super ekstra. Ale co poradzić. No dobra, teraz już idziemy po moją zdobycz z tej wyprawy, czyli po Liquale Grandis, piękną palmę wachlarzowatą. Zobaczcie, jaka jest cudowna. O, cudo! Mega, strasznie mi się podoba. Mam nadzieję, że jakoś u mnie będzie żyła, no naprawdę, no chciałbym, będę się starał. Będę o nią dbał, tylko niech rośnie, niech ma te wachlarze coraz większe.
Było kilka egzemplarzy, ona kosztuje sto pięćdziesiąt pięć złotych, więc to nie jest pięć złotych, ale z drugiej strony to też nie jest czterysta czy trzysta pięćdziesiąt, które trzeba było wydać na przykład przez internet, kupując gdzieś tam. Co prawda, no może były trochę większe albo gęstsze, na przykład po dwie razem. No ale jednak wydać te kilkaset złotych mniej to jest miło. A tutaj Włodek pomaga mi właśnie wybrać właściwą, no bo to jest zawsze ciężki wybór, jak już się marzy o jakiejś roślinie i potem jest kilka do wyboru, to zawsze jest problem. Problemem okazał się też powrót do domu, bo musieliśmy jakoś zabezpieczyć tę roślinę, używając stretchu, który był tam dostępny. Była dosyć obficie podlana, przez co zawinąłem całą bryłę korzeniową w ręcznik z siłowni, <laughs> więc e, chciałem jakoś ochronić ją przed chłodem, ale było prawie osiem stopni na zewnątrz, więc bez przesady. No i wróciliśmy z nią do domku i od tej pory na razie stoi i nic złego się nie dzieje. Słuchajcie, na tym kończę ten odcinek, dlatego że mam dzisiaj jeszcze live'a o dwudziestej pierwszej dla patronów. Będzie on oczywiście opublikowany później na kanale, yy, i, i też pojawi się niebawem, a ja opowiem może wtedy, czemu tak długo nic nie dodawałem, bo po prostu jak zwykle mam jakieś przeboje w życiu. Puszczę Wam jeszcze rolkę z Instagrama, którą nagrałem wczoraj wieczorem, dlatego że po prostu nie byłem w stanie usiąść i nagrać odcinka. I nagrałem, jak odpakowuję paczki, które wczoraj musiałem otworzyć. Nie dodałem tej rolki na YouTubie, dlatego że była zbyt długa i stwierdziłem, że nie będę jej przycinał bardziej, bo to już bez sensu i w ten sposób Wam to pokażę, a rośliny pokażę też w normalnym odcinku. Jedna z tych paczek to jest taka paczka, na którą czekałem bardzo długo, dlatego że to jest prezent od patronki, która wysłała mi to za pośrednictwem osoby, która trzymała te rośliny bardzo długo u siebie i dopiero teraz mi je wysłała i do końca nie jestem pewny, czy to jest to, co miało być, bo <laughs> jestem w trakcie rozmów na ten temat z tą patronką. Ale bardzo dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście. Dziękuję patronom za wspieranie kanału i do zobaczenia w następnym odcinku i na live'ie.